Cześć, z tej strony Michał. Dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą tak zwanego fragmentatora sterować kilkoma elementami tabeli przestawnej. Te elementy to, te elementy to może być tabela albo wykres i za pomocą takiego magicznego pudełeczka jak tu, czyli tak zwany właśnie fragmentator, możemy sterować kilkoma elementami naraz, znaczy filtrować. No, także zapraszam. No to dobrze, jedziemy. E, tu jeszcze taka jedna uwaga e, ważna, znaczy jeżeli chcemy osiągnąć taki efekt, e, czyli mamy jakby jeden fragmentator, który steruje kilkoma elementami, e, te wszystkie tabele przestawne czy wykres przestawny muszą być oparte na jednej i tej samej tabeli, tak jakby na jednym i tym samym źródle. Jeżeli takiej sytuacji nie mamy, musimy to połączyć, jeżeli to się oczywiście da zrobić w miarę sensownie i dopiero wtedy e, zrobić tabelę przestawną czy wykres przestawny i połączyć je za pomocą fragmentatora, co zaraz zrobimy. Dobrze, więc w moim przypadku, jeśli chodzi o tą tabelkę, którą tu będziemy obrabiać, to tak naprawdę to jest jakaś taka próbka wydatków jakiejś firmie, powiedzmy, organizacji ewentualnie. I dla mnie jest istotne, żeby zobaczyć sobie oddzielnie informacje według działu i według osoby. To chodzi o wydatki, tak? Czyli chodzi o grupowanie właśnie według działu i według osoby i wtedy będziemy mieli coś takiego jak tu mamy, czyli tak jakby te informacje trochę oddzielnie w dwóch różnych tabelach. Dodatkowo mam jeszcze wykres przestawny, który jest właśnie, o, nawiązuje do tych osób, tak? Czyli jeżeli sobie na przykład kliknę na administrację, to widzę od razu, jakie to są osoby, jaki, jak te wydatki wyglądały w tym roku, w poprzednim. No, także coś, coś takiego. Ok, to zróbmy sobie może wszystko tak jakby od początku, czyli najpierw utwórzmy sobie tabelę przestawną, czyli dwie tak naprawdę tabele przestawne. I teraz tak, idę sobie w takim razie do mojej tabeli, następnie idziemy sobie tu do góry, wstawianie, tabela przestawna. Ok, domyślnie idziemy do nowego arkusza i teraz tak, dajemy sobie tu w prawym, w prawej sekcji dział, bo chcemy zobaczyć dział i ja sobie daję jeszcze dwie kwoty, to znaczy obecny rok i poprzedni rok, tak żeby mieć to porównanie. I dobra, mamy jedną tabelę przestawną. To teraz jeszcze druga tabela przestawna, bo tu widzimy według wydatki według działu, a my chcemy jeszcze według osoby, czyli tak, idziemy z powrotem do tabeli głównej. Jeszcze raz wstawianie, tabela przestawna. I w tym wypadku wybierzemy sobie nie nowy arkusz, jak domyślnie Excel chce, tylko istniejący arkusz. I tu w lokalizacji idziemy sobie, klikamy na lokalizację, idziemy do naszego arkusza, gdzie chcemy wstawić i ja sobie ją tu trochę poniżej wstawię, o tu. Jak widzicie, jest już dokładnie nazwa arkusza, nazwa komórki. Potwierdzamy OK.
I stawiamy drugą tabelę przestawną. OK, i tu jeszcze teraz sobie pogrupujemy nasze wydatki według osoby, bo tak chcieliśmy osoba i niech będzie tylko kwota obecny rok, nie będziemy tu jakichś już porównań według lat. I tu już mamy prawie to, co chcieliśmy. Dodamy sobie jeszcze do tej tabeli przestawnej, dodamy sobie jeszcze wykres przestawny. To można było w sumie od razu zrobić tabelę i wykres, ale zapomniałem, ale nic się nie dzieje. Idziemy do góry, czyli wstawianie, idziemy następnie wykres przestawny i sobie wstawimy kołowy. I ja sobie może tu wezmę to, ten pierścieniowy, coś takiego sobie wybiorę. OK. Dobrze, to jest to mniej więcej, co chciałem. Ja sobie tu jeszcze szybko sobie trochę zmienię layout, design, przepraszam, nie wiem, czy design też można mówić dobrze po polsku, ale, ale takie coś sobie tu zmienię. A tu na tym, w tym momencie się nie będziemy nad tym skupiać, jakby na tych elementach. Jakby coś, zapraszam też do mojego innego filmu, gdzie o tym trochę więcej mówię, pokazuję, jak fajnie można szybko wygląd wykresu przestawnego albo nawet takiego normalnego wykresu zmienić. Natomiast tu na razie tylko chcę po prostu mieć te elementy, które będę miał w tym, które miałem w tym finalnym produkcie, tak to nazwijmy, żeby, żeby po prostu było tak jak, tak jak pokazałem na początku. Ok, także myślę, że już mamy wszystkie, wszystkie elementy. I dobra, i teraz tak naprawdę zabieramy się za dodanie fragmentatora. I teraz tak, musimy kliknąć sobie na jakąkolwiek tabelę przestawną. Weźmy najpierw tą, tą u góry, tą pierwszą. I tak, idziemy u góry, a wtedy mamy po prawej stronie w, podczas analizy, mamy analizę, nie, chyba projektowanie, tak, a jeszcze raz przepraszam. Klikamy na tabelę przestawną i analizę, tak, tak, dokładnie, analizę tabeli przestawnej i mamy później w menu górnym coś takiego jak wstaw fragmentator. W ogóle fragmentator w takim dużym skrócie to jest taki jakby specjalny filtr, który możemy dodać właśnie do tabeli przestawnej albo zwykłej tabeli. Możemy sobie ją graficznie też trochę zmienić, zmodyfikować, dopasować. I taki fragmentator tak naprawdę właśnie działa tak w bardzo dużym skrócie jak filtr. Tu tak naprawdę w momencie, jak dałem wstaw fragmentator, on mnie pyta jakby którą kolumnę mam wybrać, tak? Czyli jakby po której kolumnie będziemy filtrować. W naszym wypadku to będzie dział, tak? Czyli właśnie to jest tak na przykład administracja, I T, księgowość, marketing. I ja sobie właśnie wybiorę dział. Oczywiście, znaczy oczywiście, może nie oczywiście, ale można też wybrać, znaczy można też kilka fragmentatorów dodać do jednej tabeli przestawnej, ale w tym wypadku nie będziemy sobie komplikować. Dobrze, mamy wstawiony fragmentator, ja sobie go tu troszkę tak jakby zmniejszę, mogę sobie też, to jest fajne, bo mogę sobie w opcjach u góry, mogę sobie też dobrać jakiś styl, także ja sobie wybiorę coś takiego.
I OK. I teraz tak, on w pewnym sensie już działa, bo teraz tak, jeżeli ja na przykład kliknę sobie, nie wiem, administrację, to widzicie po lewej stronie, tu mi się wszystko filtruje właśnie według tego, co wybieram. Jest też opcja tak zwanego jakby mul wybór wielokrotny, czyli jeżeli tu zaznaczę, no to mogę mieć na przykład dwa czy tam trzy działy naraz, prawda, coś takiego. To jest jakby powiedzmy szczegół. Natomiast generalnie on jakby już działa, ale jak widzicie, on działa i tylko filtruje nam tą tabelę, tą pierwszą, tak, którą mieliśmy u góry. Natomiast co z pozostałym, pozostałymi elementami, czyli tą tabelą drugą, którą mamy niżej i jeszcze tym wykresem, który de facto jest połączony z tą tabelą, tą drugą tabelą. I teraz tak, żeby to zrobić, musimy iść do fragmentatora i zmienić, zmienić coś w ustawieniach. Tak naprawdę wystarczy, że klikniemy na taki fragmentator i u góry widzicie jest takie coś jak, pojawia się też takie pole jak fragmentator w naszym menu. Idziemy tu i tu mamy właśnie kilka takich rzeczy odnośnie konfiguracji fragmentatora i tak dalej. To na razie zostawimy, zostawiamy. Natomiast ważne jest to połączenie raportu tu po lewej stronie u góry. Jeżeli tu klikniecie, to pojawia się coś takiego. On w tym momencie jakby pokazuje mi jakby wszystkie tabele przestawne, które de facto jakby można podłączyć pod ten, pod ten fragmentator. Tu jak zobaczycie na dole są takie tabele przestawne cztery i sześć, to jest coś, co wcześniej wstawiałem i to jest jakby, no, no to widzi, tak, no bo to generalnie było właśnie w tym już przykładzie wcześniejszym. Natomiast to, co my w tym momencie robimy, to mamy tu, możecie sobie patrzeć po, po prawej stronie jest arkusz, tak, czyli w którym arkuszu poruszamy się i jakby co chcemy zrobić. My mamy arkusz dwa akurat, to jest ten, ten nowy, który utworzyłem, więc ja sobie widzę w tym arkuszu drugim, widzicie, są tylko dwie tabele. Tabela przestawna trzy, numer, do której aktualnie już jest podłączony ten fragmentator i jeszcze podłączymy, tu klikamy tak naprawdę, tylko możemy klikać albo zaznaczać, albo zaznaczać. Klikamy i zaznaczamy tabelę przestawną numer cztery. I dajemy OK. I teraz zobaczcie, co teraz się stanie. Jeżeli ja sobie klikam tu w ten sam fragmentator, bo on ciągle jest jakby jeden, tak? Jedno, jedno takie okienko. Natomiast filtrujemy już dwie tabele i przy okazji jeszcze wykres przestawny, bo wykres przestawny jest połączony z tą drugą tabelą przestawną. I tak naprawdę to już w tym momencie działa tak jak, jak powinno. Ok, tu jeszcze takie dwie uwagi. Pierwsza rzecz to jest to, że jak widzicie, w pierwszej tabeli przestawnej widzimy co prawda dział, nazwę działu, po której filtrujemy, natomiast w drugiej tabeli przestawnej widzimy tylko osoby. Mamy pogrupowane kwotę po, po, po sobie. Natomiast oczywiście jakby, jako że to jest to samo źródło, tak, dla obu tabel przestawnych, no to jakby dla tych danych tak czy inaczej dział istnieje jako kolumna. Więc oczywiście Excel w tym wypadku wie, że jakby ten dział gdzieś tam jest i jakby w momencie jak filtrujemy, to wszystko jest poprawnie, tak? Czyli jeżeli mamy administrację, to rzeczywiście e, mamy takie dwie osoby po, przypisaną pod administrację.
Druga rzecz jest taka, że jeżeli coś zmienicie w tabeli głównej, która jest źródłem tabel przestawnych, to musicie to zmienić jakby w dwóch przypadkach. To znaczy w naszym wypadku to są dwie tabele przestawne, jeśli będzie ich więcej, to trzeba będzie więcej. To sobie zobaczmy nawet na szybko, jak to wygląda, tak? Czyli jeżeli idziemy do tabeli głównej, tak? I powiedzmy, że sobie dodamy, ja teraz sobie tu użyję taki skrót, kontrol D, dodamy sobie jakąś tam, powiedzmy, osobę, test. Jeżeli teraz wracam do naszych tabel przestawnych, powiedzmy, wezmę, pójdę do tej pierwszej i pójdę sobie tu u góry do analizy i do i do zmień źródło danych, tak, że chcę sobie dodać tą jedną linię, którą, którą poprzednio miałem, czyli sobie najadam tabelę, zaznaczę wszystko, dam OK. A on w tym momencie mi tu krzyczy, tak? Nie można zmienić tego źródła danych e, połączone z kontrolkami filtrów i tam dalej komentarz. E, chodzi generalnie o to, że e, po prostu musimy dać w tym wypadku OK. Idziemy do fragmentatora, e, do ustawienia i połączenia, połączenia raportu, tak poprzednio. I w tym wypadku e, musimy jakby odłączyć, możemy nawet chyba odłączyć tak od dwóch tabel przestawnych, czy jakby całkowicie go odłączamy, dajemy OK. I teraz jeżeli dam, pójdziemy do tabeli przestawnej i jeszcze raz idziemy do analizy um, i do e, źródło, zmień źródło danych, tak, bo chcemy jakby jeszcze raz zaznaczyć tą tabelę przestawną, żeby zawierała wszystkie linie, łącznie z tą nową linią, którą tu dodaliśmy na końcu. Sobie tu skrótem zaznaczę kontrol A, czyli wszystko, zaznacz wszystko, dajemy OK. I teraz zaznaczyliśmy, nawet widzimy, że tu się trochę odświeżyło te, te, te jakby kwoty. I podobnie tak samo jest z drugą tabelą przestawną, musimy zmienić tak samo e, e, jej jakby zakres, tak żeby wszystko e, zawierała i później idziemy do fragmentatora i tak samo jak na początku robiliśmy, czyli połączenia raportu i podłączamy obie tabele. Teraz, jak widzicie, on pokazuje mi tylko jedną tabelę, a to dlatego, że tylko ta jedna tabela, znaczy one mają teraz różne źródło, tak? Czyli to, co mówiliśmy na początku. Obie tabele przestawne, czy tam więcej, ewentualnie jeśli dajemy więcej tych elementów, muszą mieć dokładnie takie same źródło. Wtedy fragmentator jakby z, można podłączyć pod wiele elementów, tak? Jeżeli jest niezgodność, no to wtedy możemy tylko podłączyć pod na przykład jedną tabelę. Także też nie zdziwcie się, że coś takiego może wystąpić, wtedy po prostu musimy mieć tabelę przestawną, które, które mają dokładnie takie same źródło. O, tu jeszcze to zróbmy to samo, odświeżmy i dopiero wtedy możemy, e, wtedy dopiero możemy je podłączyć jeszcze raz. O, widzicie, teraz wszystko jest ok.
Dobrze, oczywiście tu gdybyśmy chcieli mieć dokładnie taki sam efekt, jak mieliśmy na początku, no to możemy się jeszcze pobawić trochę z ustawieniami, a tam na przykład widok, linię siatki usunąć sobie tu trochę poprzesuwać, jakieś inne rzeczy, projektowanie, tu style sobie zrobić i tak dalej, ale to już jest jakby drugorzędne. Myślę, że tak naprawdę to już jest jakby kluczowe to, co, to, co widzieliśmy. Dobrze, dzięki wielkie. Ja mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie też kanał, bo będzie więcej fajnych filmów, także mam nadzieję, że będzie to ciekawe dla Was i będziecie wtedy na bieżąco. Jeżeli chcecie coś więcej na temat właśnie fragmentatora albo podobnych tematów, to piszcie w komentarzach, ewentualnie piszcie też, co Wam się podobało albo co może, może jest niejasne. Będzie to fajna uwaga też, dla, jeśli chodzi o jakieś przyszłe filmy, produkcja. <laughs> Dobra, no to jeszcze raz dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć, cześć.